Siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z Paladog. Mam nadzieję, że to będzie ostatni odcinek, może dwa będą z tego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę dla poprawy swojego humoru oraz mojego, bo każda łapeczka daje mi uśmiech na twarzy, więc to jest taki jeden mały plusik. A drugi to, jeżeli napiszecie fajny komentarz, to przypnę wam serduszko. Plus do tego, jeżeli jesteś nowy, zostaw subika, a my lecimy właśnie z levelem 19 w stage'u 5. I zobaczmy, co tu grozi nam i jak. Zobaczymy, no dostaliśmy już 11 tutaj patyka, który naprawdę będzie teraz więcej nam tutaj dawał energii, jedzenia. A to jest naprawdę tutaj potrzebne. Plus do tego oczywiście Dragon, który jest mega w tej grze. Tak. Kolejny jeszcze jeden. Weźmiemy tak, pyk. Teraz pingwinek szybko, bo tu by trzeba było pyk pingwinka. Plus do tego jeszcze jednego, pyk. Tutaj tarcza. Pyk. Tu muszę się odsunąć troszeczkę. Jeszcze jeden. Dobra. I żeby teraz było nam lepiej, to musimy właśnie być w tym okręgu cały czas naszym pingwinem, bo on będzie mrozić. Tak, czytam komentarze. Troszeczkę z opóźnieniem są w stosunku do odcinków, ale zawsze czytam. A więc próbuję odpisać na każdy komentarz, który nam tylko się uda. Plus do tego, dobra, trzeba byłoby wziąć i może nie kolejnego, tylko dragona, plus do tego wziąć właśnie to. Kilka naszych tutaj właśnie fajnych myszek, które naprawdę nam tutaj mogą pomóc. Rhino jeszcze. Tu jest ten duch nasz przeklęty. Pyk. Dobra, mamy kolejnego pingwinka. Okej. Kolejny nasz tutaj żółw. Wow, jakie rzeczy dostajemy nagle.
Pięknie. Tutaj atak jest cały czas. Czy chcemy więcej dropienia? Lepszy atak. Póki co lepszy atak potrzebujemy. Żółwik. Plus do tego jeszcze jeden dragon. Weźmiemy. Jezusie, jak ja tutaj łoję ich po prostu. A jestem w takim centrum, że jak oni wyskoczą nagle mi tutaj, to będzie po mnie. Dobra, dawajcie mi jeszcze jednego pingwina. Awaryjnie. Ale nie trzeba było. Patrzcie, tak to się robi. No i mamy 131 tysięcy już teraz kasiorki. 3 gwiazdeczki oczywiście. I myślę, żeby upgrade właśnie zrobić na nim. Czy mamy tutaj coś nowego? 9, 9, 9 levele same. Dobra. Jezu, ile tutaj mogę sprzedawać? Dobra, no to sprzedajemy. 11 level jedzenia. Na pierś, na tym. Na naszym pierścieniu. Więc naprawdę to jest mega. Nie powiem, ale czy będzie jeszcze coś? Na pewno. Bo tyle rzeczy tutaj dostaliśmy. Plus do tego właśnie mamy elektryczność na 11. Dobra, weźmy tak. Pyk, pyk, pyk. To sprzedajemy. Ogień mamy na 10. Na 10 też mamy to, ale najważniejsze by dla mnie było, jakbyśmy to coś, tą różdżkę, Ice Mace, byśmy dostali na 11 level. To by było już mega. Ale dobra. Mamy co mamy, trzeba próbować więcej. Dobra, lecimy tak. Ja tutaj tak, zamrożenie zrobię. Zamrożenie tu jest naprawdę OP. Po prostu. O! Dobra, lecimy tak. Pięknie po prostu teraz nasze tutaj myszy robią Kongo z nimi. Ale challenge sobie muszę zrobić. Może każdego bossa pokonać właśnie myszami. To by było dobre.
Dobra, jeszcze jeden tutaj Magic. Pyk. Dragon. O to mi chodziło właśnie, żeby teraz Dragona jeszcze jednego wziąć. Pyk. Żeby nas nie kopnął tutaj w dupę. Dobra, lecą, lecą, lecą tutaj nasze myszki. Wow. Jezusie. To oni mają już przekichane, nie ma takiej bitewki, żebyśmy to przegrali. Naprawdę, myślałem, że będzie troszeczkę wyzwanie tutaj bardziej, ale no patrzcie, co się dzieje. Jak te myszki atakują. Dobra, mamy. Pięknie, jeszcze tutaj. O! Mniejsze obrażenia od ataku. Większe HP potrzebujemy. Dobra, to może być naprawdę feature dla nas duży. Ale czy nam naprawdę będzie tak potrzebne, to nie wiem. Czy coś nowego tutaj dostaliśmy? Na pewno coś nowego. To mogę sprzedać od razu. No i lecimy. Lecimy tutaj z 21, czyli mamy tutaj kosiarza. Uch, zobaczmy, co będzie szło w ogóle. Dobra. Misio. Pyk, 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 pyk. Czwóreczka tu. Trójeczka tu. Dobra, musimy tutaj tak leczyć. Tu.
Wow. Nie wiedziałem o tym, że jakieś kombo tutaj zrobiłem. Bo ja po prostu losowo klikałem teraz. Dobra, lecimy tędy. Mamy GG. Jak oni weszli, ja tego nie wiem. <laughs> Naprawdę nie wiem, może jakiś kod zrobiłem, kurde, na Dragona. Ale no wątpię, żeby taki był jakiś kod. Dobra, ale mamy 1 plus. Dostaliśmy kilka rzeczy, niby lepszych. 11, pięknie. Pyk. Czekajcie, tu mam dziesiątkę, ale mam już 11. Dobra, czyli tak. Fireballa nie chcę, bo to mam już na dziesiątce. Na dziewiątce, nie. Jakieś takie coś, co tutaj mi nic nie pomaga. Dobra. Lecimy z kolejnym właśnie walką. Przyspieszyć. Pyk. Dobra. Tutaj piękny atak. Małpka. Teenage Mutant Ninja Turtle. Ok. Pięknie to leci. Dobra, mamy to. Mamy, nie ma co. Dragon. Pyk.
Pomóżcie nam. Tutaj dawaj, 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 dawaj. Dobra. Mamy tyle teraz tych. Dobrze, że wziąłem tego drugiego właśnie. Dobra, muszę Rhino wziąć więcej. Aj, niepotrzebnie się tak pchałem, co nie? Do przodu. Dobra. Dobra, może to wygramy szybciej. Może nie aż tak efektywnie jak wcześniej. Myśmy to wygrali. Dobra, mamy na tyle już teraz tej energii, że pięknie ugrało. Ugraliśmy to. Już się bałem, że przegramy. Naprawdę już się bałem tego. Ale oczywiście 3 gwiazdeczki. Pięknie. 147 mamy, 160 potrzebujemy. Dyszka. Nie ma nic takiego ciekawego teraz. Nie dostajemy, więc no trudno. Dobra, lecimy z przedostatnim levelem i później z ostatnim. A może zostawimy ostatni na kolejny odcinek, gdzie będzie finałowy taki odcinek. Ale to zobaczymy. Zobaczymy jeszcze. Pyk. Pyk.
Dobra, mamy tak. Dobra, musimy więcej tutaj jeszcze zużyć. Na jeszcze jednego Magica. Dobra, mamy tak. O Jezu, ile tutaj tych duchów jest teraz. Dobra. Więcej tych. Dobra, da się to przeżyć. Dobra, musimy to tak zrobić, żeby tutaj więcej naszych właśnie podopiecznych dać. Pyk. Zobaczymy. Dobra. No i mamy to. GG. Udało się. Uff. Maximum mana. Slowly Regeneration Paladog i... A weźmiemy to. Dobra. Więc wiecie co? Ja może zostawię ten ostatni po prostu levelek na sam koniec, bo coś czuję, że nie mam zbytnio czasu. <laughs> Nie no, żartuję. Ogólnie chciałbym, żeby to nie było równo 25 odcinków, tylko 26. A jeżeli dobrze myślę, to właśnie będzie to 26 odcinek, jeżeli zrobimy właśnie Bossa. Ale bossa właśnie bym chciał osobno zrobić. To jest konkretnie koniec gry, więc osobny odcinek się należy. Więc jeżeli będzie krótki, to jeszcze dzisiaj go zobaczycie, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę, komentarz oczywiście. No i myślę, czy tutaj zrobić upgrade. No, zarobię sobie trochę i więcej na smoka pójdziemy. Więc myślę, że tak będzie chyba najrozsądniej i najlepiej zrobić. Więc widzimy się już w ostatnim odcineczku z 24 levela, z 5 stage'a już niebawem. Trzymajcie się. Bye bye.